Ludzie, z tej strony Piotr i znowu dzisiaj gramy w FNAF A R. Tak. W poprzednim odcinku w sumie to taki był krótki odcinek, ale pokazałem te animatroniki, które udało mi się zdobyć i jeszcze udało mi się zdobyć Toy Freddy C P U, a, C P U, ale jednak mi się nie udało tego nagrać. Chociaż mam jedno nagranie, może mi się udało to nagrać, może nie, bo nie wiem. Mi się wtedy włączyło i będę musiał sprawdzać, ale zobaczymy. A poza tym jest nowy, a, nowy ten event. Ja akurat dzisiaj już poluję na <clears throat> na Toy Freddy'ego, w sensie nie na Toy Freddy'ego, tylko na tego z C P U Springtrapa, C P U Mangle i C P U Toy Chiki i tak dalej, i tak dalej. Ale bez bateryjek. Mam oczywiście czokl-, czekoladowego Bonniego tutaj, ale i tak już go mam. O. To może wyślę komuś. Okej. Ja tu w ogóle wysyłam, bo znowu ten y, człowiek, który mi zazwyczaj wysyła te wszystkie, też potrzebuje niektórych animatroników. Dlaczego mi nie... nie dobra, nieważne. Też wysyła mi te animatroniki i... No i próbuję zdobyć. Ale też z, y, walczyłem jeszcze przed tym filmem, filmem z innymi animatronikami, właśnie z, o, patrzcie, z Toy Freddym, tym, gdzie on ma C P U Springtrapa. Udało mi się pokonać go wiele razy, ale niczego nie dostałem. Zazwyczaj to były mody. Jeszcze walczyłem z Mangle. Udało mi się ją pokonać, ale nic nie dostałem. Tak wygląda na razie wszystko. Brakuje mi tylko Springtrapa, Mangle, Toy Chiki, Balloon Boya i Frostbeara. Dlatego najpierw robię Springtrapa i Toy Chikę i Mangle na początku, żeby później mieć wszystko z głowy, bo Frostbear i Balloon Boy to easy. Easy, easy peasy, jak to mówię. No i czekam. Dobra. Przyszła Mangle, co będzie mocnym wpierniczem. Ale dobra, trzeba to zrobić. Let's go. Gdzie? Aha, tam jest to e, Chica po prostu. Ech, a najgorsze, że nie mam ekstra baterii. Mógłbym sobie kupić, ale na razie nie chcę. Poza tym to jest Mangle. To nie, niepotrzebne.
Why, just staying in one piece feels like a full-time
Job. Jej, jej.
Tu jest. Nie, kochana. Nie zrobisz mi tego. Znowu. O ty.
Where did that piece go?
O! Wszystko naraz. Muszę patrzeć szybko. No proszę cię. Dobrze. Mam nadzieję, że teraz...
Not again. I must find the piece.
Tu! Jeszcze to nie to. Proszę. Proszę cię. Cholera. Już zabiłam. Fuck! Dobra. Serio. Co? Serio? No, no właśnie, i to jest to, ten problem, że udało mi się ją pokonać tylko dwa razy, trzy razy, nie wiem. Ale kurczę, ona jest trudna straszliwie. Będę musiał znowu się spytać. Dobra. <clears throat> Jeszcze tam jest ten Toy Freddy z C P U Springtrapa, on w ogóle nie chce przychodzić. Tego chyba będę musiał zrobić cięcie chwilowe. Proszę Państwa, jest! Jest tutaj Toy Freddy. No i co? Czas na Ultimate wpieprz. Nieważne. Może tym razem coś się uda?
I am here to claim what is left.
Left from you. Dobrze. No, lecisz. Zacznij to. Nie. Dobra. Gdzie? Dobra. O.
Your fear will consume you.
Dobra. Namierzę go. Jest tu. Wzdychasz tak.
Dobra. Hop, no. The fuck?
Suffer now, like all who have stood before me.
S- Słuchaj, ja się od ciebie odwróciłem. Co to ma być? Halo? Kurde. No i właśnie to jest to. Czasami robią się tak zwane glitche. Albo to po prostu, nie wiem, nie wiem, kiedy mu się zmieniały oczy. Ale znowu muszę, jak... No. Jest Toy Chica i Mangle. Mam nadzieję, chociaż z Toy Chicą już po prostu umiem wszystko. O, damn. Damn, boy. Coś czuję, że to nie będzie fajne. Oj, coś tak przeczuwam. Że dzisiaj mi się nic nie uda zdobyć. Chociaż może chciałbym coś zdobyć. Toy Chikę chętnie bym już zakończył. Chciałbym już mieć ją na fulla.
I'm sorry. Am I here early?
Oj, za, za bardzo. Na nią po prostu świecę latarką i tyle. To jest coś innego niż Springtrap. To jest już po prostu...
I can hear you. Just follow the sound of my voice.
Hop. No powiem, że teraz będzie trudno. Coś tak czuję. No kurcze blade. No gdzie? Coś... To nie będzie fajne. Ale się zesrałem. O! Jest. Może będzie koniec? Ale to nie jest łatwe.
Playtime over.
Hop. Proszę weź teraz szybko. Dobra. To nie to. Hop. Dobra, proszę.
This is going to be so much fun.
No nie. Ja się właśnie nie chciałbym.
You will get Tired of my voice, will you?
Dobra.
I'm kind of done playing now.
Ja też.
There you are.
To jest za głośno, o kurde. Ale mi jebnął w uszy. Coś, coś, dajesz, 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 dajesz. Kurwa mać, znowu mod. Jezu. Znowu cz-, czwarty raz dostaję on nim. Jezu, no. To jest kurde chamstwo, no halo, kurde. Nie można tak, Jezu, no kurczę blade. Sobie trochę przyciszę. Ale serio, mod, znowu, ten sam, nie, to, to, to bo tak m-, miałem wcześniej. Jak pokonywałem co każdy raz, y, Chikę, co, za każdym razem jak pokonywałem ją, to po prostu dostawałem moda, nie C P U, moda. Jakby po prostu niczego innego nie mogłem dostać. Nie mógłbym. A tak już, kurde, blisko brakuje, żebym się wkurzył. Po prostu chciałbym zdobyć wreszcie jej C P U, żeby mieć ją z głowy. To jest jedna z najbardziej wkurzających postaci w tej grze. Niech o... Po prostu chciałbym już ją zdobyć. Chciałbym mieć jej C P U. To jest kurde to. A tu nagle gra daje mi pod rząd pięć modów. To był piąty już. Ja przepraszam, o co tu chodzi? Ech. O co tu kaman? Ja po prostu <laughs> chciałbym chociaż coś zrobić, na przykład dostać C P U wreszcie na chociaż jednym odcinku. Chyba że ludzie lubią patrzeć, jak ginę ciągle. Dobra, lecisz. Ech. Najgorsze, że kliknąłem ten part. Super. Uff, Jezus Maria, ej, ale zacząłem się wkurzać i to jest tak, takie niefajne, no kurde. Weźcie mi coś dropnijcie, chociaż niech C P U tri-, Springtrapa. Będę robił teraz cięcia, bo za chwilę film może mi się skończyć.
I am here to claim what is left of you. Hide if you want, It did not save the others. It will not save you. It is time. I can taste the fear in your breath. I will make you suffer. Suffer like so many of the others. You will not be spared. You will not be saved. Your fear will consume you.
Coś się udało, coś się udało, proszę, niech coś się uda. Ja już mam ochotę. Kurwa mać, no to kurwa jest jakiś kurde żart. No już ja pierdolę, no. Serio. Siedzę nad tym... Stop, stop. Wiem, że to jest rage taki na filmie, ale no kurde. Siedzę nad tym godzinę, próbuję zdobyć wszystkie C P U. I tu nagle, kurde, ciągle mody. Pod każdy rząd mod, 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 mod. Nieważne.